Witajcie moi drodzy, jak tam Wasze postanowienia noworoczne? Mam nadzieję, że bez względu na to, co sobie postanowiliście, wytrwacie i wytrwaliście jeszcze do tej pory we wszystkich założeniach. No niestety często jest tak, szczególnie kiedy Wasze postanowienia dotyczą odchudzania, treningu i zmiany trochę trybu życia, że wcale nie jest to wszystko takie proste, ponieważ wymaga od nas systematyki, no i niestety zmiany tych klasycznych nawyków, które do tej pory mieliśmy. Pamiętajcie o tym, że niestety diety internetowe, sztampowe, rozpisane, które każą Wam jeść kurczaka sześć razy dziennie, ryż pięć razy dziennie, dwa rodzaje warzyw, to nie jest coś, co utrzyma Was w dobrym zdrowiu, w dobrej kondycji organizmu, a przede wszystkim po miesiącu stwierdzicie, że ile można tego kurczaka zjeść, ile tego ryżu można w siebie wepchnąć. Przede wszystkim, moi drodzy, pamiętajcie, że każda dieta, którą chcecie stosować, powinna być dostosowana do Waszych potrzeb organizmu i do tego, co lubicie, a czego nie lubicie. Umówmy się, tych produktów jest mnóstwo, więc usystematyzujcie sobie tryb odżywiania, a nie kierujcie się tym, co gdzieś tam wyczytaliście na internetach albo któryś super sławny celebryta właśnie stara się Wam wcisnąć z jakąś tam reklamą. Co jest ważne, kiedy zaczynacie przygodę w ogóle z jakimkolwiek treningiem, czy to jest siłownia, czy to jest fitness, nie łapcie się za największe ciężary, nie łapcie się za najcięższe ćwiczenia. Zacznijcie pomału, zacznijcie od spaceru, zacznijcie od orbitreka, od małych ciężarów podniesionych kilka razy. Potem zwiększajcie sobie systematykę. Co jest ważne, nie zrobicie sobie krzywdy. Dwa, zakwasy po treningu Was nie zabiją, czyli jest szansa, że wytrwacie w tym postanowieniu. I co najważniejsze, systematycznie, krok po kroku będziecie to ciało wzmacniać, nadmierną tkankę tłuszczową spalać i co ważne, utrzymacie organizm w zdrowiu i w dobrej kondycji. I tego, moi drodzy, Wam serdecznie życzę.